Hallo, halo moi kochani, witam Was serdecznie na specjalnym czytaniu na rok 2022. A to czytanie jest dla wszystkich urodzonych pod znakiem bliźniąt i za chwilę wspólnie zobaczymy, jakie tendencje przyniesie Wam ten nadchodzący rok. Czego możecie się w poszczególnych miesiącach spodziewać, jakie sytuacje mogą się pokazać, które być może przyniosą ze sobą lepsze możliwości finansowe, jak i spełnienie w miłości. To czytanie oczywiście nie będzie na 100% z każdym z Was rezonować, dlatego zapraszam Was na szczegółowe czytania miesięczne, które będziecie mogli regularnie obejrzeć na moim kanale. Zanim przejdziemy do rozkładu kart, chciałam Wam kilka informacji na temat Waszego znaku przekazać. Bliźnięta są urodzone między 21 maja a 20 czerwca. Waszą planetą są Merkury, a elementem powietrza. Bliźnięta są bardzo energiczne, inteligentne i potrafią dokonywać wspaniałych rzeczy. Nie lubią rutyny, kochają wyzwania i spotkania towarzyskie. Są niezależne, pomysłowe, elastyczne, dowcipne i bardzo odpowiedzialne. Bywają czasami nerwowe, kłamliwe, egocentryczne i nie znoszą krytyki. Wtedy tą osobę skreślają z listy znajomych. Cokolwiek robią, potrzebują bratniej duszy. Samotność sprawia, że czują się nieszczęśliwi. Znaki, które do Was pasują, to jest waga, baran i lew. Niestety z panną tak za bardzo to nie wychodzi, bo panna lubi rutynę, a bliźnięta są bardzo spontaniczne. Może i tak jest, ale teraz zaczynamy rozkład. Także zobaczymy, co karty powiedzą. Styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj i czerwiec, lipiec, sierpień, wrzesień, październik, listopad i grudzień. I mamy 12 miesięcy.
W styczniu macie piękną kartę Świat, która pokazuje, że już na początku tego roku będą Wam się drzwi otwierać na pewne możliwości, będziecie mieli szansę, aby zaczynać osiągać to, o czym zawsze marzyliście. Także życie będzie Wam tutaj podsuwać jakieś pozytywne aspekty, abyście z tego mogli korzystać. I tutaj już pierwszą kartę, którą dodatkowo mamy, to jest Paź Kielichów. No i tutaj może coś się będzie działo w miłości, bo Paź Kielichów pokazuje, że ktoś do Was przyjdzie, otworzy Wam swoje serce, będzie chciał dać Wam pozytywne uczucia. Także styczeń się już zaczyna, nie tylko jeżeli chodzi o miłość, ale również o inne aspekty w Waszym życiu zaczyna się już pozytywnie. Jeżeli chodzi o luty, tutaj macie rycerza mieczy. A rycerz mieczy to jest taka energia, że tutaj widać, że będziecie walczyć o coś, będziecie nastawieni tak bojowo i tutaj nie chodzi o taką walkę, że będziecie się z kimś tam bić na pięści, tylko tutaj raczej będzie taka właśnie walka intelektualna, będziecie błyszczeć swoją wiedzą, będziecie chcieli pokazać, czego się w życiu nauczyliście i co zdobyliście. I tutaj mamy dziewiątkę kielichów, radość. I z tego, co tutaj, o co będziecie walczyć, na końcu będziecie się cieszyć, czyli wychodzi na to, że no, jeżeli się pokażecie z tej właśnie takiej pozytywnej strony, z tego, co umiecie, być może to będzie w pracy jakieś wyzwanie, jakaś zmiana, a może jakiś dodatkowy kurs, może trzeba będzie jakiś egzamin zdać, albo po prostu zabłyszczeć swoim intelektem. Także tutaj ten luty też się zapowiada bardzo pozytywnie, chyba będziecie błyszczeć, no bo na końcu to właśnie ta karta tutaj się pokazała tej radości i będziecie tacy troszeczkę spełnieni. Także tutaj ta mała walka, taka można powiedzieć w cudzysłowie, się na pewno będzie Wam opłacała. Jeżeli chodzi o marzec, mamy śmierć, a śmierć pokazuje, że coś w Waszym życiu się zakończy, co nie było Wam przydatne, co już może przez pewien czas było przydatne, może przez pewien czas Wam pomagało, ale tutaj już to nie pasuje do Was, to już spełniło swoje obowiązki, że tak powiem, i to już jest niepotrzebne, to musi odejść. Czy to ktoś jest, czy to jakiś człowiek jest, czy to jakaś sytuacja jest, jakaś zmiana tutaj w każdym razie nastąpi i to da światełko na coś nowego. I tutaj mamy świat. Znowu się pojawiła ta sama karta, która była tutaj na początku. Mam takie wrażenie, że ta energia ze stycznia idzie dalej na następne miesiące i tutaj znowu świat Wam będzie dawał, życie Wam będzie dawało nowe możliwości, które musicie zauważyć i wykorzystać, bo jeżeli oczywiście tego nie zauważycie, jakie macie możliwości, jakie szanse na Was czekają i jeżeli nie będziecie tego wykorzystywać i się wahać, to naturalnie z tego nic nie będzie. Także tutaj trzeba będzie przemyśleć, jak podejść do pewnych sytuacji i co z tego będzie, jaki będzie efekt, tak? Także taki mały plan musicie sobie tutaj już zrobić, ale najważniejsze jest przede wszystkim, żeby te nowe możliwości zauważyć i żeby również z tego korzystać, żeby nie być biernym takim, tak? Tylko żeby, no troszeczkę człowiek musi samemu sobie pomagać, tak? Nikt inny Wam nie pomoże. Jeżeli coś się pokaże, jakaś szansa, no to trzeba się zastanowić, jest to dla mnie, czy nie jest, tak? Jeżeli jest, no to reagować odpowiednio. Także tutaj te pierwsze 3 miesiące bardzo pozytywne. W kwietniu widzimy piątkę buław, tutaj jakiś konflikt jest, jakieś rozmowy z ludźmi. Być może jakiś projekt będzie do zrealizowania i tu nie będziecie zgodni z innymi co do tego, także tutaj coś będzie, ale tutaj mamy dwójkę mieczy, która pokazuje, że to się zakończy pozytywnie, że tu dojdzie do jakiejś właśnie tak zawieszenie broni, że tak powiem, i dojdzie do porozumienia stron, także będzie coś, jakieś takie drobne może spięcia z innymi, może trzeba będzie jakieś argumenty pokazać swojej strony, wyłożyć na stół, niekiedy może ręką, pięścią walnąć o stół i powiedzieć nie, ja mam rację. Być może tak będzie tutaj w kwietniu, ale na końcu to się zakończy pozytywnie i będziecie mogli troszeczkę odetchnąć. W maju macie Królową Kielichów. Piękna energia mówiąca o miłości. Tutaj już mieliście w styczniu pazia kielichów, też to taka lekka, miłosna energia. No i tutaj też w maju też się pokazuje właśnie ta królowa.
która mówi o takiej właśnie romantycznej, rozmarzonej energii miłosnej. Nie, to nie jest nic takiego na stałe. Być może z tego coś się może dalej rozwinąć, jeżeli to coś nowego będzie. Być może to jest ktoś, kto już był w styczniu, być może to jest ktoś, kogo znacie już dłużej, ale tutaj właśnie będą takie momenty, że ta miłość będzie Wam służyć i będziecie się dobrze czuć z tym uczuciem. I tutaj mamy czarodzieja. No to czarodziej jest piękną kartą mówiącą, że tutaj będzie się coś działo właśnie, jeżeli chodzi o miłość. I to będą takie lekkie uczucia i pewne sprawy, które dla Was może były takie niejasne, takie niedopowiedziane, w końcu nabiorą kolorów. Ta karta dla mnie zawsze mówi, to co było niemożliwe, stanie się możliwe. Także tutaj może coś właśnie, jeżeli chodzi o uczucia, może coś iść właśnie w tym pozytywnym kierunku dla Was. Także tutaj, ale też musicie oczywiście odpowiednio reagować, bo tak jak to życie mówią, te karty zawsze mówią, tak jak i ten świat, który mamy tutaj i tutaj. Tak samo i ten czarodziej mówi o tym, że to zależy od Was, jak Wy do tej sytuacji podejdziecie, czy Wy się na to otworzycie, czy nie. Także jeżeli dacie sobie szansę i będziecie chcieli zobaczyć, co z tego tutaj wyniknie, jeżeli coś takiego się pojawi, no to musicie się troszeczkę otworzyć i tymi możliwościami, jakie Wam życie będzie dawało, trzeba odpowiednio się posługiwać, tak? Żonglować, tak jak ten czarodziej na tej karcie tutaj stoi i żongluje tym, co mu życie właśnie podesłało. Także Wy tutaj też będziecie mogli się wykazać, tak? Czy potraficie żonglować, czy nie. Tak w cudzysłowie powiedziane. Okej, dobrze. Tutaj teraz widzimy słońce w czerwcu. Piękna karta. Mocne karty, muszę powiedzieć. Słońce jedna z piękniejszych kart pokazujących, że będą się Wam otwierać drzwi na nowe właśnie możliwości, na nowych ludzi. Być może coś się stanie, co Wam da właśnie lepszą sytuację materialną. Może dostaniecie w pracy jakiś zastrzyk finansowy, może jakąś nową pozycję w pracy albo zupełnie nową pracę. Spotkacie nowych ludzi. Jeżeli już zostawmy teraz pracę, życie prywatne weźmy pod uwagę, może spotkacie nowych ludzi, którzy właśnie też Wam otworzą oczy na pewne sprawy. Przez tych ludzi będziecie mogli się rozwijać. Może Wam podsuną jakieś pomysły. Także tutaj muszę powiedzieć, w czerwcu to będzie wyglądało tak, że obojętnie co weźmiecie do swoich rąk, to będzie promieniowało. Tutaj będziecie błyszczeć. Z takim pozytywnym nastawieniem będziecie w tym miesiącu wszystko robić. No i oczywiście, jeżeli się ma takie pozytywne nastawienie, no to można się liczyć właśnie z tym, że te efekty będą również pozytywne. Zobaczymy dalej. A tutaj mamy kapłankę, czyli intuicję. Tutaj będziecie się kierować właśnie często w tym miesiącu, jeżeli chodzi o jakieś decyzje, swoją intuicją, to co Wam mówi wasze serce, to, co już przeżyliście, wasze doświadczenia, to, jakie macie wartości w życiu, to wszystko się składa na to, co w Was siedzi, tak? I to Wam będzie zawsze podpowiadało, czy właśnie ta sytuacja jest dla Ciebie korzystna, czy nie. My często mamy takie uczucie, że coś nam tam nie pasuje, coś nie pasuje, coś jest w tym nie tak. Jeżeli coś takiego się zdarzy, to trzeba się od tego odsunąć, najlepiej odczekać i nic na siłę nie robić. Niekiedy właśnie jak się troszeczkę odczeka, to ta sytuacja sama się wyjaśni, albo jakieś sami wtedy zauważycie, że jakieś pytania się rozwiążą, zauważycie, że powinniście byli się tutaj tak zachować, a nie inaczej. Także tutaj muszę powiedzieć, zdajcie się na tą intuicję, tak? Zdajcie się na tą intuicję, bo to człowieka troszeczkę ostrzega przed tym, co jest złe, a niekiedy daje właśnie takie dobre uczucie, jeżeli coś dobrego nas czeka. Także tutaj no, ten czerwiec mi się wydaje, zapowiada się dla Was bardzo, bardzo pozytywnie. W lipcu macie dziesiątkę monet, no i tutaj już następna karta, która pokazuje właśnie, że jeżeli chodzi o finanse, Będziecie mogli coś osiągnąć ale pracą, ale pracą. Finanse będą bardzo dobre w lipcu, ale będziecie musieli z innymi ludźmi współpracować. Być może się troszeczkę napracować, ale to będzie Wam sprawiało przyjemność i właśnie ta współpraca z innymi ludźmi będzie się również bardzo dobrze układała. To będą ludzie, którzy będą też mieli ten cel, tak? To nie będzie ktoś, kto będzie chciał Was wykorzystać, ale jeżeli właśnie tych pozytywnych ludzi tutaj, na tych pozytywnych ludzi traficie, z którymi będziecie chcieli coś zrobić tutaj, to da naprawdę pozytywne efekty i osiągniecie tą dziesiątkę tych monet, czyli to już ta dziesiątka mówi o bogactwie. O bogactwie już tutaj nie trzeba się nastawiać na jakieś bardzo duże pieniądze, ale niekiedy na te małe pieniądze, tak, ale to zawsze będzie jakieś coś pozytywne, jakieś dodatkowo kilka groszy wpadnie Wam do portfela, także no, to zawsze jest potrzebne w życiu. Także lipiec też się zapowiada pozytywnie, ale tutaj w większości chodzi właśnie o pracę, o sprawy zawodowe i przedsięwzięcia po prostu. Także dobry miesiąc. Tutaj macie, te wszystkie miesiące macie tutaj do tej pory świetne. Tak jak popatrzę, no tutaj troszeczkę, tutaj w kwietniu jakiś tam konflikt był, ale to też się ułoży, a poza tym bardzo pozytywnie. No zobaczymy dalej. W sierpniu macie czwórkę mieczy, a ta energia mówi o tym, że tutaj musicie troszeczkę odpocząć. No sierpień, może czas na wakacje, także ten odpoczynek jest tutaj już być może gwarantowany. Także ta siła tutaj jest potrzebna, tutaj trzeba odpocząć, żeby właśnie znowu siły nabrać, żeby właśnie troszeczkę się wyluzować. I widać tutaj ta trójka pokazuje, ta cesarzowa, że rodzina będzie dla Was tutaj bardzo ważna, że być może, ja tak podejrzewam, że w sierpniu może właśnie jakaś wycieczka, jakieś wakacje z rodziną, gdzieś wyjedziecie, spędzicie ten czas właśnie ze swoimi bliskimi, bo ta karta właśnie tej cesarzowej pokazuje właśnie takie sprawy rodzinne, taką opiekuńczość. Także tutaj taki czas jest sielanki, tak można powiedzieć, tak? Coś dla siebie tutaj będziecie robić, żeby troszeczkę się oddalić właśnie od tych spraw zawodowych, materialnych i no tak jak powiedziałam, troszeczkę się wyluzować i każdemu z nas to jest potrzebne zawsze, żeby nabrać nowych sił.
We wrześniu mamy pazia monet. No i tutaj chodzi o jakąś stabilizację. To nie jest taka mocna stabilizacja, taka pewna, ale tu już chodzi o jakąś stabilizację, o coś ważnego, tak? Gdybyśmy tu mieli cesarza, to by była już taka stabilność, to już by było takie zabezpieczenie. A tutaj ten paź mówi właśnie o takim początku czegoś, o początku czegoś pozytywnego, ale co Wam da właśnie taką stabilizację finansową. No i tutaj mamy królową jeszcze monet, czyli muszę powiedzieć, że tutaj będziecie mieli takie myśli, będziecie dążyć właściwie do tego, aby się troszeczkę zabezpieczyć materialnie, żeby później właśnie siedzieć takim troszeczkę optymistycznym i patrzeć pozytywnie w przyszłość. No, że coś tam mamy w garści, coś osiągnęliśmy, że to nam właśnie da taki spokój na przyszłość. Bo ta królowa właśnie to pokazuje, tą stabilność finansową tutaj. Ona już coś osiągnęła, ona siedzi taka spokojna, ona patrzy gdzieś tam przed siebie i się zastanawia, jak to będzie, ale z takim spokojem i co ona w życiu musiała włożyć, dać siebie, aby właśnie taką stabilność sobie zapewnić i swojej rodzinie na pewno. Także tutaj ten miesiąc wrzesień to będzie właśnie będzie się kręcił, także powiem, właśnie jeżeli chodzi o właśnie taką stabilność materialną. W październiku macie wieżę, a tutaj coś się zakończy. Coś się zakończy, co właściwie już się miało dawno zakończyć, ale no tak człowiek to przesuwał, nie chciał, się bał, bo oczywiście coś zakończyć to nie jest takie proste. No, człowiek się boi konsekwencji i tutaj to nagle samo się walnie, bo jeżeli przedtem już człowiek nie reagował i się bał podjąć jakąś decyzję, no to życie później samo nas kieruje w tym właśnie do tego, że to się samo zakończy, tak? I tutaj właśnie coś się, że tak powiem, rypnie na całego, co dla Was nie było niepotrzebne. To tak jak śmiercią tutaj, tak? Coś, co było niepotrzebne i tutaj będzie Wam potrzebna taka równowaga. Przez to, że tutaj coś się zakończy w Waszym życiu, co Wam nie pasowało, nie wiem, być może zmienicie pracę, bo może Wam było to za dużo, może się nie czuliście w tej pracy docenieni, może zaczniecie coś nowego, może związek wasz, tak, partnerski, może zupełnie coś nowego, jakaś przyjaźń, coś się tutaj w każdym razie zakończy i wy po tym będziecie mieli taką świadomość, takie uczucie, że się czujecie tacy wyważeni, że się czujecie tacy uwolnieni od czegoś. Taki spokój Was zapanuje, tak? Ta ósemka tutaj pokazuje, bo ta karta jest taka bardzo ważna, ta ósemka, właśnie, która pokazuje taką sprawiedliwość również, że to było potrzebne, to było potrzebne to coś, tutaj właśnie te zakończenie czegoś, takiegoś etapu w życiu, czy jakiejś znajomości z kimś, po to, aby znaleźć właśnie taki balans w sobie, tak? Bo Was to być może właśnie ta sytuacja męczyła. Także to może się stać, może się stać w październiku. W listopadzie macie głupca, a ta energia pokazuje tego głupca tutaj, że będziecie chcieli tak do życia podejść troszeczkę beztrosko, nie myśleć w końcu o przyszłości, co będzie, jak będzie, tylko cieszyć się tym dniem dzisiejszym i co my tu mamy, i uwolnić się będziecie chcieli od czegoś, uwolnić właśnie się od czegoś, co Wam nie pasuje, co Was troszeczkę może blokowało, co Wam dawało nieprzespane noce, że tak powiem. No to tutaj coś było, co Wam przeszkadzało. Być może to jeszcze właśnie ta energia jest z tego miesiąca, bo oczywiście to też ma wpływ na inne miesiące. Może to jest zupełnie inna energia, która jest właśnie jeszcze z czasów przed kilku miesięcy, tak? W każdym razie tu coś było, co Wam nie pasowało i dlatego ta chęć, tutaj ten głupiec, ta karta pokazuje ta chęć tego życia takiego beztroskiego, w końcu się od czegoś uwolnić i tak troszeczkę wyluzować i chociaż jakiś krótki czas pożyć sobie tak, no tak się niczym nie przejmując, beztrosko, i tu będziecie o to walczyć, żeby się z tego właśnie wyzwolić, bo ten paź tych buław to pokazuje, że i to będzie ta energia, i to będzie ta energia, to będzie coś takiego nowe dla Was też, bo ten paź to jest coś nowego, to jest coś takiego świeżego, takiego młodego. Także tutaj będziecie chcieli, dostaniecie takie energii i będziecie chcieli właśnie coś, z czegoś się uwolnić, żeby się poczuć takim troszeczkę lżejszym w życiu.
No i na końcu tutaj w grudniu macie rycerza buław. A tutaj jest energia, energia jest duża. Rycerz buław pokazuje, że tutaj człowiek chce coś zdobyć i tu się będzie starał i tu będzie ta siła, ta chęć i ciepło również, bo to jest taka energia. Tutaj taka energia ciepła. Tutaj na przykład my mieliśmy rycerza mieczy, a ten rycerz mieczy to jest taka bardziej taka energia, gdzie człowiek się rozumem kieruje, tak? A tutaj to jest taka energia, człowiek się bardziej jest bardziej emocjonalny, kieruje się uczuciami i on walczy o coś, idzie przed siebie. I tu jest również takie ciepło. No ale zobaczymy, co tutaj jest. Miłość mamy, kochani, kochani. No i grudzień się dla Was zakończy właśnie. Będziecie walczyć o miłość, o uczucia. To jest, i ta sama karta się pokazała, która była tutaj w maju, Królowa Kielichów, czyli tutaj będą jakieś uczucia i będziecie wszystko robić właśnie, żeby to dla Was dobrze się zakończyło, żeby będziecie walczyć być może o kogoś i o siebie, tak, żeby w końcu się cieszyć z tym kimś, tymi momentami takimi sielankowymi, że tak powiem, jeżeli chodzi o uczucia, tak, tak. Człowiek chce, jak to mówią, miłość jedna jest taką jedną z ważniejszych spraw w naszym życiu, no bo cóż, najczęściej ludzie pytają się, jak to będzie w miłości, jak to będzie w pracy, no i czy będzie zdrowy. Trzy najważniejsze rzeczy: miłość, pieniądze i zdrowie, tak? To jest nam potrzebne do tego, aby żyć jak powietrze. No i tutaj będziecie walczyć właśnie o tą miłość. No i mam nadzieję, że to będzie dobrze, bo to są takie pozytywne energie. Moi kochani, słuchajcie, Wy tutaj nie macie w ogóle nic w tych kartach, co by można powiedzieć, że jakieś blokady będą u Was tutaj. Tutaj, jak powiedziałam, tu się coś zakończy, co Wam na końcu da taki balans, taką harmonię. W końcu odetchniecie troszeczkę. Tutaj też coś się zakończy, ale życie Wam będzie dawało właśnie takie pozytywne impulsy, takie pozytywne szanse, żeby się dalej rozwijać.
Tutaj ta jedna karta tylko było w kwietniu, że tu będzie jakiś konflikt, coś z innymi, z jakimiś w pracy, nie wiem, być może w pracy, tak, bo ta karta raczej tak na to wygląda, ale też nie musi być, to może być też w życiu prywatnym, ale to też dla Was się zakończy pozytywnie i będziecie się na końcu również czuli tacy wyluzowani. Także muszę powiedzieć, że taki pozytywny rok się Wam zapowiada. Nie wiem, czy to się oczywiście dla Was wszystkich sprawdzi, bo jak wiecie, może z Wami rezonować lub nie, ale macie bardzo dobry rok Wam się zapowiada i świetne karty, muszę powiedzieć, bo macie mocne karty. Macie mocne karty tutaj. Także, moi kochani, życzę Wam szczęśliwego roku, aby się Wasze marzenia spełniły, Wasze plany i przede wszystkim zdrowia. Bądźcie zdrowi, zostańcie zdrowi i mam nadzieję, że się niedługo znowu zobaczymy. Także do zobaczenia, trzymajcie się.